Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika w grze Diablo. Ołtarze Lilit. Znajdujemy się w Scosglen. No i obszar Gnilne Niziny. I tutaj... O, jest jakiś ziomek, kurde. Pozwólcie, że to pozabijam. Dobra, i tutaj mamy ołtarz. Kurde, ile ludu się tu zebrało. Pokazuję mniej więcej, gdzie to się znajduje. W sumie nie mniej więcej, tylko dokładnie. Dobra, no i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!